Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno nie było tutaj odcinka, ale jestem w trakcie live'a przedłużanego, który trwa już naprawdę bardzo, ale to bardzo długo. I nie spodziewałem się, że aż tak długo będzie trwał. I teraz, kiedy już się live kończy, no to pora wrócić z takimi odcinkami. Pora coś więcej dla was powrzucać w formie filmów. Plany mam tutaj naprawdę bardzo duże. No i mam nadzieję, że uda się teraz to wszystko, co mam zaplanowane, zrealizować. Ale przechodząc do tematyki tego odcinka, Rockstar właśnie teraz, w piątek, wrzucił artykuł na temat zbliżającej się aktualizacji, która ma się pojawić w grudniu. Zawsze było tak, że przed świętami dostawaliśmy nowe DLC. Bardzo często było tak, że te DLC grudniowe były też większe od tych aktualizacji, które były w lecie. No i pojawił się na stronie taki oto artykuł i zwrócę tutaj uwagę na takie najważniejsze według mnie rzeczy i też podzielę się z wami z jakimiś moimi przemyśleniami. Ostatnio jak analizowaliśmy artykuł, to dużo moich przemyśleń była trafna. Zobaczymy, jak będzie teraz. Przede wszystkim Rockstar tutaj wspomina o tym, że w tym roku po prostu pojawiło się bardzo dużo zawartości, że pojawił się nowy tryb przetrwania w North Yankton, że pojawiły się zadania policyjne, nalot na Cluckin' Bella, te biuro kaucyjne, które się pojawiło w wakacje, szturm na ATT-16 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu tak jakby podsumowali ten rok, pochwalili się tym wszystkim, co w tym roku zostało dodane. Też tutaj jest mowa o dostawach pizzy. No, trzeba przyznać, że trochę tych rzeczy było. Były to drobnostki, też takie rzeczy jak na przykład tam malowanie, tagowanie ścian. Ale no, trzeba przyznać, że Rockstar w tym roku coś tam ciekawego do trybu online dodał. W tym przede wszystkim anti-cheat, dzięki któremu wreszcie na wersji PC-owej gra się o wiele, o wiele lepiej w porównaniu do tego, z czym mieliśmy do czynienia przez ostatnie lata. Ale dobra, co nadejdzie w grudniu i o tym mówi dalsza część artykułu. Mamy tutaj też grafiki, które niejako do tego nawiązują. I tutaj mamy napisane, że ekscytująca nowa aktualizacja już w grudniu. Niesławna fabryka odzieży Darnell Bros, czyli mowa tutaj o tej fabryce, którą widzimy tutaj na tym zdjęciu. Jest ona znana z fabuły GTA 5, ale też między innymi z online'a, gdzieś tam na początku online'a ta fabryka również się pojawiała i ona tutaj, jej funkcjonalność tak jakby powróci. Ma nowych właścicieli za pomocą pierwszego sternika Pawla i byłej oficer FIB, która przeszła do sektora prywatnego. Zmieniacie ją w centrum tajnych operacji szpiegowskich, gdzie możecie organizować mnóstwo emocjonujących kradzieży, pełnych strategicznych smaczków. Będą one dostępne w terminalu, w fabryce lub zdalnie dzięki nowej aplikacji iFrucie. I Muszę przyznać, że naprawdę Rockstar tutaj robi bardzo dużego smaka na tą aktualizację, bo wygląda to na nowe napady, ale osobiście nie chcę myśleć o tym w takich kategoriach. Nie chcę, żeby to wyglądało tak, że ja sobie narobię nie wiadomo jakich nadziei, albo że wy sobie narobicie nie wiadomo jakich nadziei, a później się okaże, że ta aktualizacja będzie po prostu słaba, albo będzie taka na zasadzie, że pogramy w nią dzień lub dwa i trafi ona w zapomnienie. Ale no, jest powrót Pawla. No, Paweł to jest ta postać, która się pojawiła między innymi, właściwie tylko tam się pojawiła, w napadach na Cayo Perico, w Kosatce, więc może znowu będzie taką osobą, która niejako będzie nam pomagała w organizowaniu takiego napadu, jeśli taki nowy napad dostaniemy w grudniu, ale trochę ciężko mi w to uwierzyć. Ale poza tym też Rockstar mówi o emocjonującej kradzieżach i pełnych strategicznych smaczków. No, jeśli pomyślę sobie o misjach, gdzie są strategiczne smaczki, no to myślę sobie o takich misjach jak właśnie napady na kasyno, gdzie mamy podejście ciche, sprytne, agresywne, gdzie trzeba to podejście wybrać, gdzie trzeba wybrać odpowiednią ekipę do tego napadu, gdzie trzeba odpowiednio ten napad wykonać, żeby się na przykład alarm nie włączył, co tam prowadzi nas do wyciągnięcia jak największej ilości łupów. No, jest tutaj bardzo dużo tej strategii, jest ten element strategiczny, więc jeśli Rockstar gdzieś o tym wspomina w ten sposób, no to też tutaj nadal myślę o jakimś nowym napadzie. Więc ciekawe, no fajnie by było, jakbyśmy taki nowy napad dostali jeszcze na ten rok, półtora przed premierą GTA 6. Poza tym, no Darnell Bros, czyli ta fabryka, no kojarzy się też z napadami, no bo jednak tutaj na fabule organizowaliśmy na przykład napad na jubilera, z tego co pamiętam. Także dużo rzeczy tutaj naprowadza nas właśnie na takie myślenie, ale kurde, nie wiem, czy chcę sobie robić aż tak dużą nadzieję. No i też w sumie te grudniowe aktualizacje były większe od tych aktualizacji wakacyjnych. Poza tym też taka ciekawostka, tutaj mamy znak na tej grafice, gdzie jest reklama, gdzie jest baner tej strony, na której kupujemy biznesy, więc wszystko wskazuje też na to, że ta fabryka będzie jakimś miejscem do kupienia, gdzie będziemy pewnie też mogli wykupić kilka personalizacji i z tego miejsca będziemy taki nowy napad w cudzysłowie organizować albo tam wykonywać nowe misje. Ale dobrze, idąc dalej z tym artykułem, dalej mamy napisane, że grudniowa aktualizacja wprowadzi również nowe wezwania policyjne, nowe pojazdy, usprawnienia w kreatorze akcji oraz nowe ulepszenia dla Benefactora Terrorbyte'a, w tym skaner przedmiotów kolekcjonerskich umożliwiających wyszukanie na mapie szerokiej gamy dostępnych znajdziek, gdy tylko się do nich zbliżycie, figurek, rekwizytów filmowych, paczek i wiele więcej. I okej, dobra, to, że się pojawią nowe pojazdy, to jest rzecz oczywista, bo zawsze w DLC jakieś nowe pojazdy się pojawiają.
Czy to będzie coś ciekawego, coś wartego uwagi, to tak naprawdę czas pokaże. Teraz nie jesteśmy w stanie tego ocenić. Pojawi się nowe wyzwanie policyjne. Fajnie, że tutaj ten temat Rockstar rozwija, bo te misje policyjne są całkiem fajne, tak do takiej typowej zabawy w online. Może nie jest to coś bardzo dochodowego dla nas, ale jest to jakaś tam aktywność, którą gracze oczekiwali od dłuższego czasu i która miała też gdzieś tam zalążki w starszych częściach GTA, bo na przykład misje policyjne mogliśmy robić na fabule nawet w GTA 4. Będą usprawnienia kreatorzy akcji, to też jest plus, bo jednak teraz ciekawsze akcje powstają zrobione przez graczy. Bardziej mnie zastanawia ta sytuacja z Terrorbyte'em, czy to na pewno jest potrzebne, żeby taki skaner został dodany. Bo tak szczerze wystarczy, że wejdziecie sobie na taką stronę GTA Web EU, gdzie macie naprawdę wszystkie znajdźki. Na przykład tutaj mam teraz aktywowane nadajniki, gdzie te nadajniki się znajdują na mapie. Można sobie tutaj kliknąć w taką ikonkę, zobaczyć zdjęcie, gdzie on konkretnie jest, gdzie go możemy odnaleźć. Także wydaje mi się, że jeśli ktoś już robi znajdźki i ma z tym jakiś problem, to raczej będzie się posługiwał taką stroną, a nie gdzieś tam nową funkcjonalnością Terrorbyte'a, więc jak dla mnie może ta rzecz jest zbędna. Dalej Rockstar mówi o tym, że planują kolejne wyzwania społeczności, czyli ostatnio takie wyzwanie społeczności było zabicie jak największej liczby zombie w tym nowym trybie przetrwania. Za to jeśli tam ileś tam milionów tych zombie, czy tam a już nie pamiętam, jaka była dokładnie ilość, ale jeśli tam społeczność, wszyscy gracze ileś tych zombie zabili, no to wszyscy dostawali tam jakieś nagrody, jakieś koszulki. Takie eventy społecznościowe co jakiś czas się pojawiają i Rockstar zapewnia, że jeszcze taki jeden event w tym roku się pojawi, ale na razie tutaj nie znamy więcej szczegółów na ten temat. Jest też mowa o antycheacie, że Rockstar tutaj nadal chce go rozwijać i chce zwiększyć bezpieczeństwo gry na platformie PC. I tutaj naprawdę super, że Rockstar wreszcie się za to zabrał, ale uważam, że jeśli... Akurat nie miałem tak okazji wypowiedzieć się na temat antycheata w jakimkolwiek odcinku, bo to się stało w trakcie live'a przedłużanego, więc jak gdzieś o tym mówiłem, to tylko na live'ie przedłużanym, ale uważam, że super, że to zrobili, ale zdecydowanie za późno. Już dużo graczy ma wyrobioną opinię na temat GTA Online i tego, co się dzieje w nim na wersji PC-owej. Myślę, że też zbyt małym echem odbiła się ta informacja o tym, że Rockstar dodał tego antycheata i tak naprawdę dużo ludzi sobie nie zdaje sprawy z tego, że to bezpieczeństwo gry na PC-cie zwiększyło się i to bardzo. Także tutaj reakcja Rockstara była po prostu zdecydowanie za późna. Ten anti-cheat powinien zostać dodany 3, 4, 5 lat temu, jak nie wcześniej. Ale dobrze coś z tym zrobili. Jest to jakiś tam dobry prognostyk przed GTA 6, bo GTA 6 prędzej czy później też wyjdzie na PC, ta wiadomo, że na razie wyjdzie na konsolach, tylko na konsolę nowej generacji. Idąc dalej, też mowa tutaj o tym, że planujemy prowadzić jeszcze wiele aktualizacji i usprawnień, jak choćby automatyczną regenerację pancerza po rozpoczęciu misji oraz aktualizację klubu Vinewood dla członków GTA Plus, a w tym dostęp do warsztatu House Special Works, Benny Original Motor Works oraz ulepszeń driftowych w warsztacie przy garażu klubu Vinewood. No jest to rzecz, która jeszcze teraz dotyczy tylko konsol nowej generacji, bo tylko tam ten warsztat się znajduje. Ten z klubu Vinewood, który jest dostępny tylko dla członków GTA Plus. Fajne miejsce, kiedy to zostało dodane, to mówiłem, że tylko mi brakuje tego, żeby właśnie tam można było przerabiać pojazdy do HSW albo przerabiać pojazdy na drift, ale stwierdziłem, że pewnie Rockstar tego nie zrobił dlatego, bo po prostu nie chcieli, żeby takie miejsca jak klub samochodowy albo salon Benego, żeby takie miejsca straciły na wartości, ale widzę, że Rockstar i tak tutaj będzie update'ował ten klub Vinewood i ten salon tuningowy i te garaże. Ale powiedziałem, że jeszcze przez chwilę to się będzie tyczyć tylko konsol nowej generacji, bo ostatnia informacja, którą mamy w tym artykule, i to jest chyba informacja numer 2 pod względem tego, jak bardzo ona jest pozytywna, to jest to, że w przyszłości czeka na was jeszcze więcej atrakcji, w tym cotygodniowe wydarzenia specjalne, bonusy, obchody świąt, prezenty oraz niespodzianki. I teraz, w przyszłym roku planujemy także wzbogacić wersję GTA Online na PC o funkcje dostępne obecnie tylko na PlayStation 5 i Xbox Series XS. Więcej informacji na Rockstar Games Newswire, czyli pojawią się na PC pojazdy HSW, być może fotografowanie zwierząt, naprawdę ten klub cały Vinewood też się pewnie pojawi na PC-cie. I kto wie, czy na przykład też nie pojawi się taki abonament GTA Plus, który obecnie jest tylko do kupienia na konsolach nowej generacji, a teraz być może też zadebiutuje na PC-cie. Moim zdaniem też zdecydowanie za późno, tak jak z antycheatem, może nie tak późno jak z antycheatem, bo z antycheatem to jest już przesadne spóźnienie, ale tutaj wydaje mi się, że tą rzecz na PC Rockstar też mógł dodać dużo wcześniej, ale może gdzieś tam chcieli też sprawić, żeby jak najwięcej społeczności GTA przeniosło się na te konsole nowej generacji, bo wiadomo, że im większa będzie baza użytkowników na konsolach nowej generacji, tym pozytywnie się to odbije na premierze GTA 6, które będzie wychodzić tylko na PS5 i Xboxa Series XS, więc ja się gdzieś tutaj takiego zabiegu w tym dopatrywałem, ale spoko, spoko, że takie coś też się pojawi na PC. Będziemy na to na pewno czekać. I słuchajcie, i to tyle w tym artykule. Jak się pojawią kolejne informacje, to oczywiście nagram dla was kolejny odcinek. Niedługo też więcej filmów na kanale, teraz po live'ie przedłużanym.
który był bardzo długi. Wszystkim dziękuję, co wpadali na tego live'a przedłużanego i oczekujcie kolejnych filmów na kanale, żeby ich nie przegapić. Warto zostawić subika na dole razem z dzwoneczkiem. Oczywiście zachęcam też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Ten odcinek nagrywam tak na spontanie, na gorąco, gdzie zrobiłem taką przerwę na godzinę, dwie w trakcie live'a, gdzie w sumie już tego live'a kończymy, więc na taką przerwę sobie tym razem pozwoliłem. No i w sumie tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.